Cześć wszystkim, moi drodzy, z tej strony Prey, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was do szybkiego omówienia tego, co miało dzisiaj miejsce na rynku, to znaczy 25 sierpnia w ramach mojego głównego modelu handlowego Prey. Jak zawsze również, jako że jest poniedziałek i to nie byle jaki poniedziałek, bo mówimy o tym, że mamy ostatni tydzień sierpnia, także w końcu kończymy ten miesiąc, który no niestety bardzo często pod kątem wielu instrumentów finansowych nie prezentuje jakichś wysoce prawdopodobnych setupów, ale zresztą jeśli ktoś oglądał mojego Trading Mentorship 2025 w pełni dostępnego za darmo na tym kanale, to doskonale wie, o czym mówię i mógł się na to przygotować znacznie wcześniej. Natomiast poza tym oczywiście przyjrzymy się temu, co przyniesie właśnie ten tydzień pod kątem wydarzeń makroekonomicznych, pod kątem tego generalnie, czego możemy się spodziewać. Opowiem Wam o swoim biasie. No i oczywiście również przedstawię Wam czyste price action w ramach wszystkich par walutowych, które wchodzą w skład w ogóle mojego koszyka handlowego. Zacznijmy sobie od tego, że dzisiaj, to znaczy 25 właśnie w poniedziałek, mieliśmy bank holiday na funcie, czyli po prostu mówiąc w skrócie, moi drodzy, funt był dzisiaj wykluczony z mojego koszyka handlowego, niezależnie od tego, co bym na nim widział, no bo moment, w którym mamy po prostu konkretne święto, mamy ten szary folder, bo jest to na Forex Factory, o czym wielokrotnie mówiłem, zaznaczone jako szare, tak wygląda jeszcze tutaj moje Forex Factory, gdyby kogoś to oczywiście interesowało, no to wyklucza to dla mnie możliwość handlu, więc dzisiaj pozostało nam euro, pozostał nam Kanadyjczyk, czyli USD CAD i pozostał nam Australijczyk, czyli AUD USD, no i zaraz sobie oczywiście do nich przejdziemy. Jeśli chodzi o wtorek, czyli dzień jutrzejszy, no to mamy oczywiście tutaj na Kanadyjczyku o 20:30 dopiero newsy, więc tu nie ma żadnego problemu. Tutaj jeśli chodzi o to, to tak bardzo bym się tymi newsami nie przejmował. Natomiast w środę mamy na Australijczyku CPI, ale również mamy CPI o 3:30 czasu polskiego, więc jest to generalnie rzecz biorąc informacja, która daje nam tylko i wyłącznie potencjalną po prostu możliwość na to, że będzie znacznie większa zmienność już w sesji londyńskiej, albo po prostu zakresy będą i tak przekroczone, jeśli chodzi o Asian Session Range, czyli jeśli chodzi o zakres sesji azjatyckiej, więc po prostu i tak wtedy automatycznie ten filtr nam wykluczy handel. Więc środa również jest pod znakiem możliwości handlu na wszystkim w ramach mojego głównego modelu handlowego Prey. Jeśli chodzi natomiast o czwartek, no to mamy Unemployment Claims i Prelim GDP, jeśli chodzi o samego właśnie dolara, ale to dopiero jest o 14:30. Unemployment Claims absolutnie nie skreślają nam tutaj możliwości handlu, więc jeśli chodzi o to, to nie ma również problemu. Cały koszyk walut jest również dla nas dostępny. I piątek kończymy Core PCE Price Index i GDP, więc jeśli chodzi o Kanadyjczyka, więc tutaj też nie ma problemu. Ten tydzień generalnie jest dosyć luźny, jeśli chodzi o możliwość handlu. Jedyne właśnie to, co trzeba, moi drodzy, wziąć bardzo mocno sobie pod uwagę, że jest to ostatni tydzień sierpnia. Zamykamy w tym momencie Świecę miesięczną i przejdźmy sobie już właśnie w tym momencie do samych wykresów. Partnerem tego kanału jest oczywiście szeroko nagradzany broker Tickmill, czyli broker, który na pierwszym miejscu kładzie bezpieczeństwo waszych środków, bo są one w pełni ubezpieczone, oraz satysfakcję z korzystania z ich usług. Dlatego oferują oni tak szeroki zakres instrumentów finansowych, na których możecie handlować. Mówimy tutaj o Forex, mówimy tutaj o towarach, kryptowalutach, indeksach giełdowych, akcjach, funduszach, ETF-ach czy nawet obligacjach. I na wszystkich tych instrumentach finansowych mamy oczywiście możliwość bardzo korzystnego handlu, które ułatwia nam wybór kont typu RAW i wybór kont typu Classic. Wiele osób boi się kont RAW, dlatego że są tam prowizje, natomiast te prowizje rekompensuje nam brak spreadów. A jeszcze jeśli do tego zrobimy w tym momencie sobie minus 10% na te prowizje, tylko i wyłącznie w momencie, kiedy napiszecie na maila podanego w opisie i dacie znać, że jesteście ode mnie, no to w tym momencie to konto RAW wychodzi jeszcze bardziej korzystnie. Nie musicie mieć konta zakładanego z mojego linku, nie musicie zakładać nowego konta, dajecie znać, że jesteście ode mnie i już otrzymujecie minus 10% na wszystkie prowizje. Dziękuję Wam bardzo jak zawsze za możliwość posiadania partnerstwa na tym kanale i dziękuję brokerowi Tickmill za to, że w dalszym ciągu decyduje się wspierać moją twórczość, nie wpływając na jej merytoryczny aspekt. Pozdrawiam. Bo zamykamy sobie świecę miesięczną, ale jeszcze w tym momencie mówimy o tym, że zamykamy już drugi miesiąc kwartału, więc jednocześnie tak naprawdę za te 6 dni w tym momencie otwieramy już tą trzecią w tym momencie część kwartału, o czym też zaraz będę mówił, a jeszcze dokładniej będę mówił w ramach dalszych mentorshipów na swoim kanale, jeśli chodzi o dokładniejszy bias. Więc dobrze, przejdźmy sobie teraz standardowo na to, co pokazał dzisiaj rynek. Funt był skreślony, jeśli chodzi o to, bo tak jak wspominałem, oczywiście mówimy tutaj o tym, że mamy bank holiday, więc absolutnie nie bierzemy go pod uwagę. Funt po prostu ucieka z naszego radaru w dniu dzisiejszym. Przekreślam go, żeby tutaj była jasność. Bardzo szybko jesteśmy w stanie dzięki temu po prostu nawet nie zwracać na niego uwagi, bo zdajemy sobie sprawę, że prawdopodobieństwo może nie być po naszej stronie. Jeśli chodzi na przykład o samego Australijczyka w tym momencie, no to jeśli chodzi o Australijczyka, no to moi drodzy, w tym momencie mówimy o tym, że Asian Session Range się zgadzał, parametryzacja wynosiła 17,8 pipsów, CBDR, czyli Central Bank Dealers Range, również wynosiło 17,1 pipsa, więc się wszystko zgadzało. Natomiast to, co się nie zgadzało, to to, jak niestety tutaj duży byłby market structure shift w kontekście oczywiście zakresu do stop lossa i tego, co prezentuje nam ADR. Mówiąc wprost, patrząc na tego market structure shifta, który wydarzył się o 4:00, co całkowicie w tym momencie przekreśla w ogóle setup A+, czyli jedyny rodzaj setupów, który ja w ogóle biorę pod uwagę, jeśli chodzi o sierpień, No to parametryzując to w ten sposób, no to myślę, że jasnym jest to, że nawet niecałe 1R, mówimy o 0,70R potencjalnym do 0,3 ADR, czyli do wysoce prawdopodobnego miejsca w ramach ekspansji naszego setupu nie miałoby tutaj miejsca. To też całkowicie, jeśli chodzi o Australijczyka, był on przekreślony w ramach mojego modelu z tego jakże prostego powodu. Chowamy sobie Australijczyka i mówimy mu dzisiaj również papa, jeśli chodzi o to, co mógł nam zaprezentować, to nie zaprezentował nam niczego sensownego w ramach oczywiście tego ruchu. Już nie patrzyłem nawet na DXY, bo po co? No to po prostu ten ruch się nie zgadzał w ramach tego, czego moglibyśmy oczekiwać. Jeśli chodzi o Kanadyjczyka, no to na Kanadyjczyku również cudów nie było. Mamy Asian Session Range wynoszące 17,46 pipsa. Central Bank DS Range również się zgadza, ale co z tego, że nam się to zgadza, jeśli weźmiemy sobie pod uwagę strukturę, która rozpoczęła właśnie atak na dołek z sesji azjatyckiej, no to w tym momencie mówimy o tym, że ostatni szczyt, który przesunął tutaj tą strukturę, utworzył się tutaj i utworzyliśmy takiego eksternala, w którym sobie grzecznie siedzieliśmy do teraz tak naprawdę, do niemalże już sesji nowojorskiej, która teraz dopiero w tym momencie cokolwiek zaczyna wyruszać z tej właśnie struktury. Dopiero tutaj zaczęliśmy cokolwiek zmieniać z eksternala na eksternala poniżej, niejako przygotowywując możliwe, że jakiś setup bardziej pod sesję nowojorską. Natomiast na ten moment, jeśli chodzi o Londyn, co tu Londyn zaprezentował, no to kompletnie mnie nic tu nie interesowało, więc Kanadyjczyk również w tym momencie niestety, ale został przeze mnie całkowicie oczywiście przekreślony, jeśli chodzi o potencjał na jakikolwiek handel. No i tą bardzo prostą drogą dedukcji, bardzo prostą tak naprawdę tutaj brzytwą Ockhama, tylko wyłączmy sobie jeszcze, tutaj coś nam się przełączyło, więc wracamy do Kanadyjczyka. Zostaje nam dzisiaj tylko i wyłącznie tak zwany EDEK, czyli euro-dolar. Moja główna para walutowa, tutaj nie przejmujcie się tym boksem SB, po prostu testowałem market session pod kątem zaznaczenia Silver Bulleta w kontekście generalnie naszych materiałów z backtestowania, bo przygotowywuję dla Was coś przepotężnego, jeśli chodzi o tą środę. Znowu środa. Środa jest takim dniem, w którym, jak już wiecie, można spodziewać się materiałów z backtestowania. Chciałbym Wam co nieco zdradzić, no i w sumie ciul po prostu zdradzę, mówiąc kolokwialnie Wam troszeczkę. To, co przychodzi w środę, to jest po prostu następna bomba, w sensie staram się, żeby to był zawsze taki jeden materiał w tygodniu. Wiem, że lubicie materiały z backtestowania, ja też lubię, bo po prostu dane to są dane. No i tam weźmiemy pod uwagę, moi drodzy, 130 trade'ów na tle całego roku. Mamy cały rok danych, z którymi się z Wami podzielę w ramach Silver Bulleta na etat, dokładnie już sparametryzowanego i myślę, że to, co tam zobaczycie, wyniki, które tam zobaczycie, to przejdą Wasze najśmielsze oczekiwania. Ale o tym dopiero porozmawiamy sobie oczywiście w środę. Popatrzmy teraz na to, co miało miejsce na EDK-u według mojego głównego modelu handlowego Prey. Tutaj, moi drodzy, jeśli chodzi o EDK, Asian Session Range 20,95 pipsa, więc mieści się w naszym zakresie tego, co oferuje oczywiście duży potencjał na dobre rozegranie, jeśli chodzi o ten zakres. CBDR 44,1 pipsa, lekko przekroczone. Generalnie chcielibyśmy, żeby Central Bank Dealers Range oscylował w granicach mimo wszystko 40 pipsów, również nie oferował nam tutaj szerokich zakresów i mocnej trendowości. Natomiast jeśli już ona się wydarza, tak jak w tym momencie, no to po prostu przyjmujemy to z całym dobrodziejstwem inwentarza, to znaczy po prostu zakładamy to jako przesłankę zmniejszającą prawdopodobieństwo wystąpienia modelu AMD w ramach oczywiście mojego modelu. Natomiast nie ma dalej problemu i tak patrzymy w dalszym ciągu, ponieważ jeśli chodzi o CBDR, to jest to przesłanka dodatkowa, nie skreślająca, o czym mówiłem wielokrotnie. Natomiast patrząc na Edka i to, co zaprezentował Edek w dniu dzisiejszym, zaprezentował bardzo ładny Market Maker Sell Model, który był płytki. Płytki do tego stopnia, że mówimy tutaj oczywiście o tym, że ostatni swing low, który utworzył się przed zebraniem szczytu z potencjalnej płynności w Asian Session Range, no to mówimy tutaj o tym dołku, który został przesunięty do tego swing high'a, no ale później zanurkowaliśmy troszeczkę niżej i przesunęliśmy tego externala tutaj, tworząc doskonałą okazję do tego, żeby zapakować się w bardzo wąskiego trade'a, który oferował w tym momencie bardzo fajny zakres. Natomiast, co jest bardzo, bardzo również istotne, poza tym, że świeci mi teraz światło prosto w ryj, to moi drodzy oczywiście to, dosłownie doznaję w tym momencie olśnienia, moi drodzy, to w tym momencie to, że pojawiła się tu mała rzecz, która mogła co po niektóre osoby zmylić, bo większość osób pewnie doskonale zdaje sobie sprawę w tym momencie, patrząc na to, tak wiecie, z pierwszej ręki, że dopiero tutaj o godzinie 3:25 pojawiło się cokolwiek na tej świeczce, 3:25. Aha, jeśli chodzi o przyczynowość, spokojnie, bo tych wszystkich ludzi, którzy nie są w stanie dooglądać materiału do końca, uspokajam, zaraz opowiem o przyczynowości, o wszystkim innym, żebyście później nie pisali mi, że a, jakie tu było coś tam. Po prostu oglądajcie cały materiał, staram się to i tak zawrzeć już w najszybszym możliwym podsumowaniu, jakie tylko jest, jakie tylko istnieje w ramach mojego modelu. Więc ktoś by powiedział, że na tej świeczce, no i wtedy rzeczywiście to, co dzisiaj nam zaprezentował ten ruch, który tu widzimy w ramach tego setupu, no to był setup, który mógł zaoferować w całym tym wydaniu oczywiście potencjalnie 1 do 3, 3,75. Natomiast kiedy przyjrzycie się rzeczywiście temu, co mówi czysta struktura i matematyka, to znaczy po prostu przesunięcie struktury w kontekście po prostu takim czysto technicznym, no to trzeba wziąć pod uwagę jedną bardzo ważną rzecz. To ta świeca o godzinie 3:10 zamknęła się poniżej tego dołka. Ten dołek jest na poziomie w tym momencie, moi drodzy, 1,17143, czyli końcóweczka 143.
A ta świeca zamknęła się, close ma na poziomie 142, więc mamy pipsa poniżej, co klasyfikuje się jako przesunięcie rynku. Oczywiście ja tutaj robię mimo wszystko oczko do Was, bo ja sam wiecie, że wolę znacznie głębsze przesunięcia rynku. Tutaj dla wszystkich osób, które pytają ile, no to ile? No to tyle, ile, żeby to wyglądało po prostu, moi drodzy, jak przesunięcie, czyli tak jak tutaj, czyli nie trzeba przybliżać po prostu. Ja to robię również na oko, pewnie jakbym statystykę starał się z tego jakąś wyciągnąć, no to również przyszłaby tutaj statystyka pewnie mówiąca o tam 10 powiedzmy pipsach przesunięcia, czy powyżej tam 8, nie wiem, moglibyśmy kombinować, natomiast to widać po prostu na oko. Ja nie lubię sobie komplikować życia tylko po to, żeby gdzieś tam parę jakichś smaczków bardziej technicznych sobie dodać. Pewnie podczas backtestów nam to wyjdzie, natomiast no tutaj określam to szybko w taki sposób dla Was, żebyście widzieli, że to dokładniej tak naprawdę ta świeca o 3:10 zrobiła market structure shifta, oferując wtedy de facto no dzisiaj w pełnym zakresie 1 do 4 praktycznie, jeśli chodzi o mój model. Natomiast to, co trzeba powiedzieć od razu, zanim w ogóle przejdziemy do przyczynowości, to musimy przyjrzeć się czemuś, co nazywa się DXY, bo kiedy przesuniemy sobie teraz rynek nawet do tego miejsca i popatrzymy sobie na DXY, no to w tym momencie, moi drodzy, mówimy o tym, że owszem, mamy tutaj kontynuację tego przesunięcia. Natomiast ta świeca o 3:05 przesunęła ten właśnie wierzchołek, tworząc market structure shifta tutaj. Na edku mówimy o tym, że o 3:05 to my dopiero mieliśmy tutaj ten retracement. To też w charakterze czepialstwa, jeśli chodzi o to, ta świeca owszem 3:10 już robi market structure shift, natomiast dużo wyższe prawdopodobieństwo miałbym ten setup w moim rozumieniu, w mojej klasyfikacji, gdyby to ta świeca również przesuwała rynek. Ale jeszcze nie ma tragedii, bo w dalszym ciągu, mówiąc w skrócie, ja nie chcę często wam rzeczy komplikować za bardzo, bo wiem, że niektórym osobom dużo lepiej jest w momencie, kiedy po prostu coś pokazuje się w sposób bardzo łopatologiczny, ta sama świeca i dobranoc. Natomiast najważniejsze jest to, że my tutaj bazujemy na pierwszej kolejności 15. To znaczy coś, co ja wam wielokrotnie mówiłem, że chcemy, żeby piątka przeniosła się na 15. Oczywiście czasem znajdziecie setupy, że ja przytrzymam, zanim piątka poakumuluje, bo po prostu jest wysoce prawdopodobny setup i tyle. W tradingu trzeba być trochę elastycznym. Ja wiem, że niektórym osobom nie pasuje, że mój model ma szczyptę uznaniowości, ale nie ma modelu, który by był tak skuteczny jak mój Prey model, który nie byłby trochę hybrydowy. Dlatego ja wam opowiadałem o biasie hybrydowym, o wszystkich elementach, które składają się na tą hybrydowość. Tylko że nie bójcie się tej hybrydowości, bo jeśli spędzicie odpowiednią ilość czasu na backtestach, spędzicie odpowiednią ilość czasu na żywo na rynku, to ta hybrydowość nie będzie was przerażać, bo będziecie i tak mieli za sobą twarde dane, na których możecie oprzeć się również psychologicznie w takim charakterze, że nie będziecie mieli z tyłu głowy pewnego rodzaju kognitywnego obciążenia, które doprowadzi was do tego, że będziecie robić głupoty. Ta poduszeczka, której oczekujecie w ramach mechanicznych strategii, również w moim modelu się znajduje, więc tutaj jeśli chodzi o to, kompletnie Proszę Was o to, aby się w tym charakterze tym nie martwić. Więc to jest najważniejsze, czy tu ta 15 rzeczywiście gdzieś się powyżej po prostu później pozytywnie zamyka, a to, czy ona na DXY już się przekłada, to już jest inna para kaloszy, tym ja w ogóle w tym momencie się nie przejmuję. Więc jeśli chodzi o to, no to tutaj mały minusik, jeśli chodzi o DXY, trzeba wziąć to pod uwagę. Natomiast spoko, jest jakikolwiek market structure shift, jeśli chodzi tutaj i ponowne zamknięcie się świecy powyżej, więc to jeszcze nie ma tragedii, tym bardziej, że następna świeca, jak sobie popatrzycie, również nie jest źle. Więc jeśli chodzi o to, to był na to potencjał i de facto market structure shift pojawił się tutaj, no ale trzymając, jeśli ktoś trzyma się tej zasady, której ja, że jednak woli zobaczyć coś głębszego, no to tutaj również mógł to zobaczyć. I teraz, jeśli przejdziemy sobie do przyczynowości, no to dlatego dzisiaj ja nie uczestniczyłem w tym setupie, bo w sierpniu biorę tylko setupy A+, jak doskonale zdajecie sobie sprawę, przede wszystkim dlatego, że dzięki temu po prostu nie wykrwawiam się na rynku w okresach, które nie prezentują po prostu dużej zmienności, na tyle dużej, żeby ciągnąć po prostu rynek w odpowiednim kierunku. Zakładam, że wolę brać wtedy setup tylko A+. W ogóle, prawdę mówiąc, ja skłaniam się już ku temu teraz, żeby w ogóle tylko brać setupy, które określam jako A+, ze względu na to, że jest to zdecydowanie dużo bardziej wygodne i dużo bardziej spokojne w kontekście handlu i jak taki łowca po prostu czekam sobie tylko, aż ta zwierzyna przyjdzie do mnie, aż ten setup A+ przyjdzie do mnie, aż rynek mi to pokaże, a nie staram się tego wymuszać na rynku. Oczywiście to łatwo powiedzieć z perspektywy kogoś, komu te kilka procent, 2-3% nawet w przeciągu miesiąca wystarczą i kompletnie nie stanowią dla niego problemu, bo 2-3% na koncie regularnie to jest i tak fenomenalny wynik. Oczywiście w charakterze skamerskiego podejścia do handlu, no to 2-3% czy nawet jakiś miesiąc załóżmy na 1% albo miesiąc, w którym, nie wiem, była tak tragiczne warunki, bo też się tak może zdarzyć, że w ogóle praktycznie trade'ów nie otwieraliśmy albo kończymy go na jednym minus pół procencie. To nie jest coś, co jest sexy dla większości ludzi. Natomiast no, realia są takie, że tylko to nam daje w moim odczuciu określony spokój. Dobra, ja wyłączę sobie tylko tutaj tego SBK, który mamy, ten Silver Bullet, który sobie tutaj zaznaczyłem po to, żeby nam tu nie bruździł. Natomiast na H1 w tym momencie według setupu oczywiście A, nie A+, mamy dwie sprawy. Po pierwsze, jasnym jest to, i tutaj wiele osób mogłoby się gdzieś łapać za głowę, gdzie tutaj mamy order blocka. No przede wszystkim, moi drodzy, musimy powiedzieć jasno, order block, jeśli mamy tylko i wyłącznie możliwość na to, żeby wskazać w tym momencie bardziej strukturę, która ma większy zakres, to ja to robię, ja wolę struktury, które mają większy zakres. Natomiast tutaj, szczerze mówiąc, patrząc na to z tej perspektywy, również bez problemu można zaznaczyć tą strukturę w formie order blocka, bo ona jest bliżej przesunięcia tutaj tego, co mamy jako swing lowa. Więc to jest taki order block, powiedzmy sobie szczerze, po prostu, który jest dużo bardziej bliższy definicji, która stoi za order blockiem, bo to, co widzimy tutaj, no to jest de facto moim zdaniem coś, co jest po prostu kontynuacją tego trendu wzrostowego, więc ja bardziej po prostu patrzę tutaj na to i zresztą 50% co do pipsa do jasnej cholery znowu nam zareagowało, więc po raz kolejny uważam, że jeśli ktoś szuka konceptów, które są powtarzalne, które nie zakładają mambo jumbo i zmieniania co chwilę języka w kontekście struktur, które określamy, to w tym momencie koncepty ICT uważam, że są generalnie jedne z najlepszych. Wiadomo, wiele osób będzie je szykanować, wiele osób będzie przez postać Michaela na nie patrzeć, natomiast pamiętajcie o tym, że to, co jest na kanale The Inner Circle Trader, ładnie ktoś kiedyś to nazwał, separate the message from the messenger, czyli oddzielmy wiadomość od kogoś, kto ją przesyła, dlatego że patrząc na te koncepty, tam nie są tylko koncepty Michaela, tu mówimy o konceptach Larry'ego Williamsa, o podstawach w ogóle czystego price action, więc to są rzeczy, które były z nami od wielu, wielu lat i działają nie dlatego, że są tak wybitne i genialne, tylko że są oparte na podstawach tego, jak działa rynek. Więc ja też nie staram się tutaj promować i snuć jakichś domysłów w kontekście algorytmów. Wiadomym jest, że wszystko, co widzimy na rynku walut, to są zlecenia wykonywane przez algorytmy i ruchy wykonywane przez algorytmy. Jest to pewne, jasne, oczywiście jak słońce. Wszyscy zresztą z wielkich instytucji się do tego przyznają. Dziwne, gdyby się nie przyznawali. Kto by chciał dzisiaj się przyznać do tego, że w jego banku albo dużej instytucji ktoś handluje ręcznie, no to byłby absurd. Niemniej jednak, patrząc na to z tej perspektywy, tak jak mówię, mamy tutaj przyczynowość na H1, która przesunęła rynek, no i zaoferowała już w tym pierwszym impulsie, w tej pierwszej odnodze cenowej niemalże 2 do 2,5, a później zaoferowała znacznie, znacznie więcej. W kontekście targetu, który mógłby tutaj być, no to oczywiście możemy mówić o wielu różnych targetach, o tym swing low, no, o generalnie dalszym wypełnianiu tej luki cenowej, która tutaj ma miejsce. Niemniej jednak na H4, no to jedyne, co widzimy, no to tutaj właśnie to odniesienie. Oczywiście ktoś by mógł powiedzieć: Prey. Z drugiej strony, nie zapominaj o tym, że znajdujemy się w H4 order bloku spadkowym, w którym znajdowaliśmy się w tym miejscu i de facto to jest jedyna rzecz, która później sprawiła, że ja w dniu dzisiejszym mocno zastanawiałem się nad tym setupem, jak go określić, bo ten order block na H4, jakbyście na niego nie popatrzyli, to ponownie go zawitaliśmy dzisiaj na tym knocie. Więc to była rzecz, biorąc pod uwagę timing, która później sprawiła, i tutaj prezentując właśnie całokształt mojego podejścia, że w zasadzie zacząłem się zastanawiać, czy aby na pewno nie powinienem zaklasyfikować tego do setupu A+.
Natomiast była to ponowna wizyta tutaj i tak jak widzicie, no co do właściwie pipsa my zaryliśmy od tego H4 order blocka. Więc to mógłby być błąd z mojej strony, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o to. Natomiast ja potrzebuję mieć jeszcze troszeczkę więcej danych w tym kontekście, jak generalnie taki ten drugi teścik wygląda, no ale bezapelacyjnie mieliśmy delivery do tego order blocka również na H4, więc no tu pytanie. Dajcie znać w komentarzach, jakby wy byście to zaklasyfikowali. Gdyby to było po prostu, szczerze mówiąc, pewnie dużo ładniejsze w kontekście DXY, to ja bym tutaj się z tym przywitał. Ale to właśnie daje mój model, że ja nie boję się tego, że ominie mnie nawet jakiś setup, tylko po prostu keep it calm, keep it cool i mówiąc w skrócie, zbieram dane i to jest dla mnie najważniejsze. Nie staram się tutaj przechytrzyć za każdym razem wszystkiego, co jest tylko możliwe, tylko staram się podchodzić do tego po prostu z pokorą. Więc tak to, moi drodzy, wygląda w charakterze tego, co nam dzisiaj rynek mógł zaprezentować. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mamy 21 minutę, więc i tak się nagadałem już i miało być krócej, a wyszło jak zawsze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, słyszymy i widzimy się w środę na materiale, który mam nadzieję, że jak to często bywa w przypadku materiału z backtestowania, rozwali po prostu rynek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!